Dziś o tym, jak dbać o układ nerwowy, czyli między innymi jak radzić sobie ze stresem, o tym, jak ważny jest sen, a także o negatywnym wpływie niektórych substancji. Zapraszam. Stres to reakcja przystosowawcza organizmu. Ma miejsce wtedy, gdy na organizm działa jednocześnie zbyt wiele czynników lub wiążą się one z silnymi emocjami, najczęściej negatywnymi. Regulują go dwa układy, nerwowy i hormonalny. Krótkotrwały stres to tak zwany stres pozytywny. Umożliwia on nam podjęcie większego wysiłku, mobilizujemy się i osiągamy lepsze wyniki. Długotrwały stres to stres negatywny. Jest bardzo szkodliwy. Już nie mobilizuje, a przytłacza i sprawia, że człowiek staje się niezdolny do działania. Konsekwencją jest przewlekłe zmęczenie, a potem także rozwój chorób układu nerwowego. Przez stres w naszym ciele zachodzi wiele reakcji. Przede wszystkim zwiększa się wydzielanie adrenaliny. Ona sprawia, że aktywność organizmu wzrasta w początkowej fazie stresu. Podczas stresu mięśnie są bardziej napięte, wzrasta aktywność mózgu, żołądek i jelita spowalniają trawienie, wzrasta ciśnienie krwi, akcja serca przyspiesza, narządy zmysłów się wyostrzają, wątroba uwalnia glukozę do krwi, a w płucach wzrasta tempo wentylacji. Potem jednak, gdy stres utrzymuje się dłuższy czas, wydziela się kortyzol. Istnieje wiele sposobów na radzenie sobie ze stresem. Po pierwsze, warto przewidywać trudne sytuacje, by lepiej się do nich przygotować. Jeśli jesteś z kimś umówiony, warto przygotować się do wyjścia wcześniej. A gdy masz ważny sprawdzian, warto zaplanować sobie szybciej czas na naukę i powtórki. Od trudnych sytuacji można próbować się zdystansować. Pomoże w tym rozmowa z osobą bliską, która umożliwi nam spojrzenie na daną sytuację z innej perspektywy. Długotrwały stres warto rozładować przez aktywność fizyczną. To poprawia nastrój i dotlenia mózg, co ułatwia znalezienie rozwiązania problemu. Rozwijanie zainteresowań czy spotkania z przyjaciółmi działają relaksująco i pozwalają na oderwanie się od stresujących sytuacji. Trzeba też zadbać o sen, by układ nerwowy mógł się zregenerować, odpocząć od ciągłego dopływu informacji, dzięki czemu następnego dnia mózg będzie lepiej przygotowany do zapamiętywania i przetwarzania informacji. Sen ma też dodatkową zaletę. Wzmacnia aktywność układu odpornościowego. Sen powinien trwać od siedmiu godzin u osób starszych do nawet dziewięciu godzin u ludzi młodych. Ważne, by warunki do spania były odpowiednie, czyli żeby było ciemno i cicho.
Uzależnienie to złożona i przewlekła choroba układu nerwowego. Cechują ją natrętne i niekontrolowane dążenie do ciągłego zażywania coraz większych ilości substancji uzależniających. Uzależniające są używki, czyli substancje, które nie są konieczne do funkcjonowania organizmu, ale mają na niego pewien wpływ. Będą to chociażby herbata czy kawa, popularne napoje pobudzające, ale też papierosy, alkohol, niektóre leki czy narkotyki. Kawa i herbata to popularne używki, które rzadko powodują poważne konsekwencje zdrowotne. W ich składzie znajduje się kofeina o działaniu pobudzającym. W umiarkowanych ilościach poprawiają samopoczucie, ale nadużywane zaburzają sen, obniżają koncentrację, wywołują niepokój, napięcie, bóle głowy. Dym wydzielający się podczas palenia tytoniu zawiera wiele szkodliwych związków. Jest tam nikotyna o działaniu uzależniającym i negatywnie wpływająca na działanie organizmu. Oprócz tego jest kilka tysięcy różnych niebezpiecznych substancji, które obniżają sprawność fizyczną i intelektualną, zmniejszają odporność, a oprócz tego działają rakotwórczo. Popularne ostatnio e-papierosy, czyli papierosy elektroniczne, posiadają płyn z nikotyną oraz wieloma innymi szkodliwymi substancjami, z których kilka może prowadzić do rozwoju nowotworu. Palenie bierne, czyli wdychanie dymu tytoniowego, gdy pali ktoś obok, także jest szkodliwe i może wywoływać te same choroby, na które cierpią palacze. Z tego powodu palenie w miejscach publicznych jest zabronione. Alkohol to jedna z najpopularniejszych substancji uzależniających. Działa odurzająco, po spożyciu łatwo przenika do krwi i razem z nią dociera do wszystkich narządów. Alkohol poprawia nastrój, ale w rzeczywistości uszkadza neurony, powoduje problemy z koncentracją, koordynacją ruchów, mówieniem, widzeniem, pamięcią. U osób młodych zakłóca rozwój, obniża zdolności umysłowe, zakłóca pracę układu rozrodczego. U mężczyzn zaburza wytwarzanie plemników, a u kobiet uszkadza komórki jajowe i zaburza cykl miesiączkowy. Zwiększa ryzyko zachorowania na nowotwory jamy ustnej, gardła i przełyku. Jest przyczyną powstawania wrzodów żołądka i dwunastnicy. Nieodwracalnie uszkadza wątrobę, powodując jej marskość. Zaburza rytm pracy serca, uszkadza mięsień sercowy, powoduje niewydolność krążenia. W wysokim stężeniu może powodować utratę przytomności, a nawet śmierć. Alkoholizm to choroba polegająca na uzależnieniu od alkoholu. Chory staje się agresywny, przestaje się kontrolować, zaniedbuje siebie, swoje obowiązki, rodzinę, pracę. Pomocą w wyjściu z tej choroby są chociażby spotkania anonimowych alkoholików.
Uzależnienie powodują także niektóre leki. Ich nadużywanie sprawia, że nie mają one już efektu leczniczego, a osoba uzależniona przyjmuje je tylko po to, by poprawić sobie nastrój. Prowadzi to do poważnych konsekwencji zdrowotnych, takich jak zaburzenia pamięci, halucynacje, uszkodzenia różnych narządów. Narkotyki to najbardziej niebezpieczne uzależniające związki chemiczne. Silnie wpływają na układ nerwowy, wyniszczają organizm psychicznie i fizycznie, uszkadzają zwłaszcza mózg, wątrobę i nerki. Powodują ataki agresji, które mogą prowadzić nawet do samobójstwa lub zabójstwa. Osoba uzależniona odczuwa potrzebę, by stale zwiększać ich dawkę, co często prowadzi do przedawkowania i śmierci. Dopalacze to substancje pochodne od znanych narkotyków, nie są wpisane na listę substancji ustawowo kontrolowanych, co nie zmienia faktu, że są bardzo niebezpieczne. Co gorsza, ich działanie ani skutki uboczne nie są do końca poznane, więc mogą być nawet groźniejsze od narkotyków. Nawet jednorazowe zażycie dopalacza może mieć tragiczne konsekwencje. Na koniec najważniejsza kwestia, czyli jak uniknąć uzależnienia. Najlepiej w ogóle nie sięgać po używki. Młodzi ludzie niestety robią to często, by zaimponować znajomym lub z ciekawości. Dlatego tak ważne jest, by być świadomym zagrożenia. Warto też rozwijać swoje pasje i zainteresowania, a także budować pozytywne relacje z bliskimi. Zapamiętaj najważniejsze. Stres jest reakcją przystosowawczą organizmu regulowaną przez układy nerwowy i hormonalny. Długotrwały stres prowadzi do przewlekłego zmęczenia i może przyczynić się do rozwoju chorób układu nerwowego. Uzależnienie jest chorobą układu nerwowego, która polega na niekontrolowanym dążeniu do ciągłego zażywania coraz większych ilości substancji uzależniającej. Kofeina, nikotyna i alkohol to używki wywołujące uzależnienie. Najbardziej niebezpiecznymi środkami uzależniającymi są narkotyki. Powodują one szybkie psychiczne i fizyczne wyniszczenie organizmu.